Nie mam ochoty z tobą gadać.
Zobaczmy, czy dowieziesz. Pogadajmy, ziom.
Zacznę powitalnym gestem Aiden jestem. Bo Villedor skacze jak małpa i się nie wstydzę. Wspinam się jak boa, ale umiem też rymować.
Tak!
Bycie pielgrzymem to nie jedyna moja sława.
Opowiedz nam o tym, bracie!
Zdobywam w tym mieście najwyższe szczyty. Włażę wszędzie, bo jestem tak zajebiście odbyty. Stale się rozwijam, nie chowam się, tylko zabijam.
Tak!
Kupisz moją pomoc, ale mam jakieś standardy.
Dajesz, dajesz, dajesz!
Ja mówię umyj, wy mówicie dupę!
Dupę!
Ja mówię umyj, wy mówicie...
Dupę!
Ja mówię...
Umyj!
Wy mówicie?
Dupę!
Ja mówię umyj!
Umyj dupę!
Zgadza się.
Słabo, stary, myślałem, że jesteśmy kumplami.
To moje wprowadzenie, to właśnie ja. Mam w tym mieście misję, wypełnię ją do cna. Wybieram swoją drogę, zasuwam po nagrodę.
Tak!
Jak przeszłość wyjaśnię, to będzie skończona!
Uuu, człowiek z tajemnicami, to lubię! Gościu, jesteś jak trzęsienie ziemi, lecisz dalej, jedzą ci z ręki!
Dlaczego nie? Trzeba dać publice to, czego chce.
Tak?
Zapodam pogadankę o pladze zarażonych. Powiem całą prawdę, bo jestem na nich wkurwiony. O mutantach wiem wszystko i podzielę się tym z wami.
Tak!
Im więcej się wie, tym łatwiej walczyć z potworami.
Niezłe, niezłe!
Na inhibitorach wjeżdżali jak po moich metaforach. Nic nie zostawało po faszystach i stworach. Rządzili w przestworzach i ulicznych sektorach. Lecz pewnej fatalnej nocy zostaliśmy bez ich pomocy.
Cholera, powiedz, że tak nie było!
Villedor jest do dupy! Śpiewajcie! Villedor jest do dupy!
Villedor jest do dupy!
Villedor jest do dupy! Śpiewajcie!
Villedor jest do dupy!
Wszyscy jesteśmy trupy, bo...
Villedor jest do dupy! Tak!
Nie licz na żadne łupy, bo...
Villedor jest do dupy! Tak!
Czy tego chcesz, czy nie?
Od mutanta do spluwacza każdy ofiary osacza. Zetrą cię z powierzchni ziemi, twojej krwi są tak spragnieni. Chyba się nie boisz, bo mam coś jeszcze, wciąż stoisz?
Tak?
Teraz spójrz na szarżownika po jego ataku ból znika!
Nieźle kombinujesz, brawo! Szacun, bracie! Masz odjechany flow! Chodź, pogadajmy.